Zostaw łapeczkę w górę. Dobra, chodźmy sobie tutaj już do mojego letniego domku. Ej, co to jest? To są jakieś sklepy? Ej, to są jakieś sklepy, widzę tam sprzedawcę normalnie. Poczekajcie, ja wejdę sobie tutaj do mojego domku normalnie, kurczę. Domku normalnie letniego Steve'a Rogersa tutaj. Weźmy sobie dziesięć dolarów, może coś kupimy w tych sklepach, może coś ciekawego tam będzie. Ej, dobra, weźmy sobie tutaj te dolary i czekajcie, tu jest diamentowy jakiś, tu jest jakiś drewniany i tu jest jakiś yy, z dirta, więc może najpierw chodźmy do tego yy, z diamentów. Dzień dobry panu, co się tutaj dzieje? Co to za sklep?
Dzień dobry, proszę pana. Tutaj sprzedajemy strój kapitana Ameryki. Ten kosztuje, z- y, no, ten kosztuje dziesięć tysięcy złotych.
Co, dziesięć tysięcy? Ej, ale to jest naprawdę porządny strój, bo na wakacje nie wziąłem mojego stroju. Kurczę, ej, dobra, chodźmy sobie tutaj do tego sklepu. Dzień dobry panu, tutaj ten strój jest za ile?
Za jedyne sto złotych.
Ja sto złotych mam tylko dziesięć, kurczę. Dzień dobry panu, za ile jest ten strój?
Jest za dziesięć złotych. Na pewno pan tyle ma.
Ej, skąd on wiedział, że ja tyle mam? Ej, dobra, proszę pana, ja panu daję tutaj to i pewnie mogę sobie zabrać już ten strój, tak? Na pewno tak jest, więc daję tutaj panu te dziesięć złotych yy, i bierzemy sobie nasz strój normalnie tutaj, bo nie wziąłem swojego na wakacje, w sumie po prostu zapomniałem, więc dobra, bierzemy sobie, bo zapłaciliśmy. <gasps> Jo, mamy normalnie strój mój normalnie i tu w tej skrzynce tarcza Kapitana Ameryki, czyli w sumie moja. I ja cię kręcę, ej, i co my możemy? Czekajcie, to jest kurczak. Halo, kurczak. <gasps> Kurczak poszedł na jednego strzała. Ja nie mogę. Dlaczego? Cześć owca, a ty też pójdziesz na jednego strzała? Na pewno nie na tyle. Halo, owca. <gasps> Nie, ej, kurczę, ale powiem wam, że chyba te, tamte stroje się wydawały lepsze. Poczekajcie, co my możemy? Co my możemy? W sumie, no, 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 tylko biegamy szybciej i zadajemy masakryczne tutaj damage. Ale dobra, czekajcie, ja normalnie sobie chyba pójdę się przespać i może jakoś zarobimy sobie w jakiejś pracy na ten strój za sto, a może później jakoś nam się uda na ten zarobić, więc ja idę normalnie się tutaj przespać. O, dobra, obudziłem się, zjedzmy sobie tutaj chlebuś, bo chlebuś zawsze dobry jest. I dobra, ciekawe jakie w ogóle tarcze mają te pozostałe tutaj moje yy, tutaj stroje, bo nie wiem, kurczę, skąd on je w ogóle ma. To jest normalnie moja tarcza, więc jest naprawdę, naprawdę ciekawie, ale dobra, dobra, dobra. Ja bym chciał jakoś zarobić tutaj na, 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 na ten droższy strój, więc ja sobie pójdę normalnie. Poczekajcie, co ja mogę jeszcze w sumie? No tylko biegam sobie i mam super tarczę ultra i mogę się no, normalnie bronić, ale jest naprawdę w sumie sztos, więc chodźmy sobie tutaj. <gasps> Co? Czy... Co? Jesz, je, je, jeszcze raz, czy ja widziałem tam to, co myślę, że widziałem? Red Skull, czerwona czaszka, tam jest, tam jest Red Skull, mój odwieczny wróg. Ja cię kręcę, ej. Co jeśli on ma pieniądze? Może by mi pożyczył, ale na, raczej mi nie pożyczy, ale może, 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 poczekajcie. <gasps> Zauważył mnie, zauważył mnie, przecież on wie, że to ja normalnie jestem. Ej, dobra.
Czerwona czaszko, czerwona czaszko, proszę cię, nie atakuj mnie. Dobra, dobra, atakujemy, dobra. Ma, ma, może masz mi pożyczyć tutaj sto złotych na lepszy strój, halo. Masz, masz, masz może pożyczyć. Ej, jak ty mnie bijesz, kurczę, ej, nie, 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 poczekajcie. Nie, po co ja zbieram drewno? Masz może, no kurczę, ja nie chcę się z tobą bić, Red Skull, wiesz jak to się skończy. Wiesz jak to się skończy przecież. Wow, ale normalnie szarżujemy na niego. Ja cię kręcę. Dobra, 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 ale wiesz jak to się skończy, Red Skull. Wiesz jak to się skończy i tak ty przegrasz przecież na sto procent, albo ja przegram, albo ty, więc w sumie pójdźmy na rozejm i po prostu ty mi dasz sto złotych i będzie najlepiej w sumie, Wie, więc kurczę, no nie, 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 proszę ciebie, Red Skull, nie, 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 tylko nie ty, tylko nie ty, tylko nie to, wow, dobra, wybuchłem tu coś, wybuchłem normalnie tu coś, ja cię kręcę, ale superowo, jo. Dobra, ja znowu coś wybuchłem, ja cię kręcę, jak ty jeszcze żyjesz, Red Skull, jak w ogóle ja żyję, przecież ja już też dawno powinienem zginąć od takiego normalnie tutaj yy, pola rażenia tutaj, ale dobra, kurczę, Red Skull, co ty, co ty tutaj robisz w ogóle? Dobra, zabiłem go, ej, on, z niego wypadło sto złotych równe, ej, dobra, ja uciekam stąd, ja uciekam stąd, żeby on się tutaj nie obudził i mnie nie zaatakował, w sumie go zabiłem i mu wypadło z kieszeni to, więc jakby miał się obudzić, ale ja cię kręcę, zabiłem normalnie tutaj Red Skulla i mam normalnie sto złotych, ale superowo, ej, dobra, ja sobie chyba, albo poczekajcie, ja sobie kupię ten strój, yy, może ten schowam tutaj do skrzyni, razem z tarczą, poczekajcie, chowam sobie tutaj skrzynię, strój sobie zdejmuję tutaj normalnie, yy, siup, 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 siup i czekajcie, schowam też tutaj śmieci. I chodźmy sobie po droższy strój. Dzień dobry panu, chciałem kupić ten strój tutaj za sto złotych.
Dobrze, jeśli pan ma sto złotych, to oczywiście może go pan kupić.
Dzień dobry panu, chciałem kupić ten strój tutaj za sto złotych.
Dobrze, jeśli pan ma sto złotych, to oczywiście może go pan kupić.
Dobrze, proszę pana, ja panu już tutaj rzucam sto złotych równe odliczone i dobra, uwaga, uwaga, bierzemy tutaj nasz strój lepszy o wiele. Ja cię kręcę, ale superowy jest. Dobra, weźmy naszą tarczę, w sumie jest taka sama niestety, ale pewnie mamy więcej tutaj rzeczy do robienia. Ej, a może znajdziemy jeszcze kogoś, poczekajcie, co my możemy tutaj robić, co możemy tutaj robić? Yy, uwaga, uwaga. Rzucać tarczą możemy. Ej, co jest? Co jest z tą tarczą? Czemu ona mi tak lata normalnie? Ja ją ciągle rzucam. Ej, halo, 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 halo. Tarcza, tarcza, tarcza. Wróć do mnie. Wróć do mnie. Dobra, mam ją, mam ją, złapałem ją. Ale ja cię kręcę, ale kozak normalnie. Poczekajcie, pyk. Normalnie, nie wiem, mogę ją jakąś rzu- jakoś rzucić? O, na plecy ją schowałem właśnie. Dobra, pyk. Kurczę, nie ma, nie da się chyba już, ale do... Wow, rzuciłem ją normalnie, mogę ją rzucać, ale sztos, patrzcie, i wraca normalnie do mnie. Ej, dobra, ja idę się przespać i może znajdziemy kolejnego super złoczyńcę, który będzie... O, dobra, obudziłem się w ogóle, nie wiem, tutaj schowam to nasionko, nie wiem skąd ono się wzięło, ale dobra, może zarobię sobie na ten najdroższy strój, to by było naprawdę coś. To by było coś, więc czekajcie, mam tutaj na moją tarczę i czekajcie, może po, poćwiczę rzuty nią, poćwiczę nią jej, jej rzuty w sumie. Wow! Ej, tak daleko ona wróci do mnie?
Ona do mnie wróci. Tak. Na pewno do mnie wróci, więc ja sobie poćwiczę może tutaj jeszcze inne ataki. Normalnie, poczekajcie. Dobra, wow, mamy tutaj granat, więc jest naprawdę, naprawdę kozacka. Ej, czekajcie. Ej, nie, bo ta plecami, znaczy tarcza mi na plecy normalnie wróciła, więc mam ją normalnie. Więc jest naprawdę, naprawdę sztosowo, więc nie mogę jej tutaj za daleko odrzucać, bo będzie naprawdę daleko tutaj do mnie y, szła. Znaczy normalnie tutaj leciała, więc wiecie, jak to jest normalnie, więc czekajcie, rzucę jeszcze raz sobie, może się odbije od drzewo. Ale kozak normalnie, dobra, poczekajcie, mamy tutaj granat, czekajcie, mamy granat. Wow, mamy normalnie szarżę na, z tarczą, więc jest naprawdę, naprawdę kozacko. I dobra, pyk, co my tu jeszcze mamy? Dobra, mamy granat, więc chodźmy sobie szukać normalnie kolejnego przeciwnika, bo tak chyba można najłatwiej sobie zarobić. Poczekajcie, wezmę tutaj wszystko. Mm. Chodźmy sobie wtedy, pobiegnijmy sobie tutaj, może w tym lasku ktoś będzie, może w tym lasku ktoś będzie. Mam nadzieję, że ktoś będzie w tym... <gasps> Nie. Czemu ja spotykam największych moich wrogów? Tam jest Ultron. Tam jest Ultron, rozumiecie to? Ja... Czemu tam jest Ultron? Tam jest Ultron. Dlaczego tam jest Ultron? No nie, no nie, no nie, dobra. Dobra, kurczę. Ultron. Dobra, muszę się z tobą zmierzyć, bo ostatnio to w sumie ja nic nie zrobiłem w walce z tobą, więc uwaga, uwaga. Rzucam normalnie w niego. No, wróciła nasza tarcza, więc atakujemy! Siema Ultron, co tam u ciebie, stary? Kopę lat normalnie, długo, długo się nie widzieliśmy, więc siema normalnie tutaj Ultron. Wow, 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 ej, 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 Ultron, weź sobie tutaj nie pozwalaj normalnie, bo tak mnie normalnie tutaj nikt nie będzie bił. Poczekajcie, rzucę mu granata normalnie, pyk! Wow, dobra, granat rzucony, tutaj jakieś ja... Nie, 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 wepchnął mnie do jaskini, najgorzej, najgorzej, spadł do jaskini normalnie. Ja cię kręcę, dobra, atakuję go w tej jaskini, jakoś na pewno wrócę jakimś nadajnikiem, może mnie Avengersi stąd wyciągną, więc dobra, atakuję go normalnie. Wow, dobra, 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 Ultron. Ultron, weź ty normalnie tutaj, przestań mnie atakować, bo i tak wiemy dobrze wszyscy, że ja tutaj wygram z tobą, więc będzie naprawdę, naprawdę dobrze. Poczekajcie, zjem sobie chlebuś, chlebuś na, najlepszy. Ej, czemu on mnie uderzył? Dobra, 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 Ultron, Ultron, już po tobie tutaj pyk. Normalnie rzucam w ciebie tarczę, pyk, jeszcze lepiej. Normalnie serię rzucanych tarcz robię w ciebie, pyk, pyk, pyk. Jak dyskiem normalnie, jak dyskiem, więc uwaga, uwaga, bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Więc kurczę, Ultron już po tobie tutaj, już po tobie, Ultron. Nie będziesz tutaj już nikomu niszczył tutaj życia ani nic, więc ja cię atakuję normalnie, więc jest naprawdę, naprawdę kozacko. Atakuję cię w ogóle, mam nadzieję, że nie spotkam już nikogo tak, tak normalnie silnego jak ty, bo w sumie Red Skull to zwykły, no pra, prawie zwykły człowiek, ale dobra, kurczę, Ultron, Ultron, weź ty normalnie tutaj. Dobra, zabiłem go, zabiłem go, ej, ja cię kręcę, wypadły z niego tutaj złotówki i to ile nas stać na pewno na ten najdroższy strój, poczekajcie, ja stąd jakoś normalnie wyjdę, jakoś, dobra, dzwonię po Avengersów i normalnie O, dzwonię po Avengersów. O, dzięki Avengersi za podwózkę normalnie tutaj do mojego domku. Dzięki, dzięki wielkie, że mnie tutaj helikopterem podwieźliście, bo naprawdę to było złe, więc kurczę, pokonałem Ultrona w ogóle, ja cię kręcę i zobaczcie, ile mam pieniędzy normalnie. Jo, ale kozacko normalnie. Czekajcie, ile nam starczy, żeby tutaj normalnie zapłacić, bo to jest jedno... Mm, normalnie setkowy chyba, tak, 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 tak. Yy, normalnie tutaj sto złotych to jest jeden, więc no dobra, dam mu normalnie tutaj sześć staków tego, więc będzie myślał naprawdę, naprawdę dobrze, ale teraz pójdę się w sumie przespać, bo tak się ciemno zrobiło, tak już dawno nie było normalnie w moim życiu tak ciemno, więc... Uff. O, dobra, obudziłem się, jest już jasno, więc bardzo, bardzo fajnie, schowam tutaj jeszcze te rzeczy. W ogóle mam dwie tarcze, więc jest naprawdę, naprawdę ciekawie. Nie wiem, jak to jest możliwe, ktoś to ją normalnie tutaj zrobił, ale poczekajcie, nie, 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 nie. Ja sobie schowam ten strój, ta tarcza jest normalnie na plecach tego stroju, więc poczekajcie, ja sobie kupię normalnie ten najdroższy strój, więc będzie naprawdę, naprawdę kozacko. Dzień dobry panu, ja chcę kupić ten najdroższy strój.
Dzień dobry, jak pan wie, dziesięć tysięcy.
Dobrze, daję już tutaj panu dziesięć tysięcy, nie wiem, czy to jest tyle, czy nawet więcej. Ale dobra, bierzemy sobie normalnie na strój. Uwaga, uwaga. Jo, ale kozacko normalnie wyglądamy. Jo, cię kręcę, normalnie broda nam jeszcze wyrosła. Więc jest naprawdę, naprawdę kozacko. Ej, tutaj nie było żadnych normalnie tarcz, one są na plecach? Tak? Tak, są na plecach, mamy, zobaczcie, jakie tarcze mamy normalnie, takie, mm, ja, superowe normalnie, więc ja cię kręcę, co my możemy, co my możemy zrobić, co my możemy zrobić, sprawdzę sobie tutaj, yy, uwaga, uwaga, kurczę, dobra, pyk, a dobra, chowamy je na plecy, dobra, pyk, wow, znowu mamy granat, więc na pewno jest superowo, więc wow, dobra, mamy szarżę też, szarża jest na, mm, zawsze na plus, yy, co jeszcze tutaj możemy robić? Yy, bar- wow, mamy szarżę normalnie taką mega krótką. Dobra, pyk, pyk, pyk. Normalnie super wszystko zarąbiście, więc jest naprawdę, naprawdę super. Więc może poszukam jakiegoś przeciwnika tutaj niedaleko, może ktoś się znajdzie. Yy, ale co jeszcze możemy robić? Te tarcze, poczekajcie, jest tu gdzieś jakiś, nie wiem, kurczak czy coś, żeby... O, jest, siema kurczak, w ogóle jak fajnie się nimi bije. Dobra, siema kurczak, na hita jest kurczak, ja nie mogę, chciałem tylko sprawdzić coś, ale dobra, jak już tutaj jeden, to wszystkie, już nie będę taki niemiły, żeby tylko jednego brać. Ale dobra, co my możemy tutaj robić? Jeszcze nie możemy niż te, tego kopać, tu jest jeden z kanionów, to jest pełno kanionów w ogóle. Chciałem na jakieś przyjemne wakacje tutaj pojechać, a tu pełno jakichś kanionów, dobra. Ja szukam może kogoś jeszcze, jakiegoś przeciwnika. Jak tak z każdym walczę, to może kogoś jeszcze tutaj spotkam, ale już takiego mniej jakby strasznego. Może Iron Man się znajdzie tutaj, bo jakoś z nim już teraz walczyłem. Normalnie, kurczę, yy, o ten regulamin czy coś, jakoś to było, już nie pamiętam, to było naprawdę, naprawdę dawno. Ale dobra, kurczę, mam strzałę w ogóle w głowie, więc... Yy, Chodźmy może w te góry, bo te góry wyglądają naprawdę fajnie, więc normalnie będzie superowo. Siema owco, co tam u ciebie? Też na hita jest owca, ja cię kręcę, dobra, chodźmy w te góry, może coś się tu znajdzie, będzie naprawdę, naprawdę fajnie, yy, więc coś tu jest? Nie, Thanos! Thanos już się na mnie rzucił! Jaki on jest wściekły normalnie! Co ja ci zrobiłem? Thanos, Thanos, Thanos! Nie, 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 nie! Ja ci nic nie zrobiłem dzisiaj! Wow, dobra, granat, granat! Ja cię kręcę, co on tu robi? Thanos, jaki on jest szybki dzięki tym kamieniom! Nie założył w ogóle jeszcze rękawicy! Thanos, co ty tutaj robisz normalnie? Co ty tu robisz, Thanos? Ja cię kręcę! Przecież już raz cię też pokonałem, jesteś znowu z jakiegoś tutaj innego wymiaru kwantowego, czy z innej rzeczywistości, czy co? Normalnie tutaj już dawno normalnie niczego nie robiłem, może coś wymyślili nowego. Ja cię kręcę, dobra, jem sobie chlebek, jem sobie chlebek. I dobra, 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 granat, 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 pyk, pyk, pyk. Normalnie tutaj szarża, wow, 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 ej, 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 tutaj tarcze mi na, wypadły na chwilę, ale dobra, kurczę, Thanos, co ty w ogóle tutaj robisz na takim pustkowiu? Czemu akurat za mną? Pewnie chciałeś każdego Avengersa na wakacjach unicestwić, kiedy wiesz, że nie mają stroju, ale normalnie ja kurczę wiem tutaj, ja normalnie się przygotowałem, mam strój, Iron Man jakby, te, jakby co też ma zawsze strój, Hulk też ma zawsze swoje moce, a Thor to nie wiem, on ma chyba przy sobie zawsze ten Mjolnir i w ogóle, ale dobra, kurczę, Thanos, co ty w ogóle tutaj robisz? Czemu ty jesteś taki niemiły? Ja cię kurczę tutaj muszę niestety zabić, więc wow, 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 szarża, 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 więc jest naprawdę, naprawdę fajnie, kurczę, Thanos, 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 co ty tutaj robisz? Na pewno nie dasz sobie ze mną rady, nie dasz sobie ze mną rady, pamiętaj, Avengersi, dobro zawsze zwycięża, więc jest naprawdę, naprawdę kozacko. W ogóle jak cię zabiję, to normalnie może z siebie te wszystkie kamienie wypadną, ja ich chyba wszystkich sam nie podniosę, będę musiał zadzwonić po Avengersów, albo je szybko tutaj, kurczę, przeniosę, ale kurczę, Thanos, co ty tak normalnie tutaj walczyć chcesz z normalnym śmiertelnikiem, kurczę, a ty jesteś tytanem normalnie z rękawicą nieskończoności. Czemu ty chcesz w ogóle unicestwić połowę wszechświata w tej jakby... Dobra, zabiliśmy go, dobra, kamienie, kamienie normalnie, wszystkie kamienie bierzmy. Bierzmy, mamy sześć, mamy sześć, dobra, bierzmy, mamy sześć i uciekam normalnie. Uciekam do swojej tutaj chałupki normalnie, ja cię kręcę. Ale kozacko, dobra, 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 jestem. Uff, dobra, schowam je może do skrzynki, albo nie, bo w sumie w skrzynce każdy może sobie zajrzeć do mojej skrzynki, ale dobra, kurczę, schowam na plecy te moje tarcze, ale dobra, superowo normalnie, zabiliśmy normalnie tutaj Red Skulla, Ultrona i Thanosa, więc kurczę, jakie mamy kamienie? Y, kamień czasu, kamień przestrzeni, kamień umysłu, kamień yy, siły, kamień duszy i kamień rzeczywistości, więc normalnie jestem superowo szczęśliwy, że normalnie udało mi się tak to wszystko normalnie wykonać, te wszystkie kurcze tutaj misje, e, a chociaż to były w sumie wakacje, ale jestem normalnie superowym kapitanem Ameryką, najlepszym w tym rzeczywistości, bo chyba jedynym, więc kurczę, jestem najlepszy, jej!